Cześć, witaj, witam po przerwie. Zdarzyło się parę rzeczy na rynku. Jedno z moich kont zostało wyczyszczonych. Co się zadziało? To było mniej więcej w tym okresie czasu. Patrząc tutaj na strukturę, ja robię jakąś swoją analizę. Przewidywałem, że tutaj dokona się pewien układ harmoniczny. I tak jak tutaj jest powiedzmy ten punkt D, cena wystrzeli w górę, a gracz, którego subskrybowałem, ten od złota wysokiego ryzyka, gdzieś w tym rejonie obstawiał spadki, które nadeszły dosyć spektakularne w dalszej części, ale niestety tutaj były te wzrosty. A wygrał dużym lotem, spowodowało to, że strata była tak duża, że przekroczyła depozyt, no i wyczyścił praktycznie wszystkie konta, które subskrybowały. No jak to się przedstawia na y, koncie? To mamy tutaj y, pierwsze takie y, trzy konta, które rozpocząłem, te alfa, beta, gamma. One też nie do końca teraz w dobrej są pozycji. No i tutaj te złoto, gdzie było, jeśli dobrze pamiętasz odcinek wcześniej, tutaj było już pięćset, no teraz mamy jakieś resztki. Jeśli patrząc na total balance, no to to jest w tej chwili niby tyle, sześćset czterdzieści siedem, ale jeśli bym te wszystkie konta nagle zamknął, to pozostaje mi raptem trzysta osiemdziesiąt. To przedstawiłem sobie już w tabelce. De facto tu się niby nic nie zmienia, ale te pozycje są cały czas, że tak powiem, aktywne. Póki nie będą zamknięte, to do tego czasu po prostu y, trader, jak tam opisuje, bo na swoim Telegramie tam pisze, czy nie, ogólnie o swoich y, typach, zagraniach, jak to wygląda, y, po prostu mówi, nie zamyka, czeka, aż wejdzie w profit. A to było na parze walutowej y, funta do dolara. Gdzieś, teraz żeby to pokazać, nie wiem, gdzieś mniej więcej w tych rejonach obstawiał, że będzie, że tak powiem, już odbicie ceny szło do góry, no a to pojechało w dół, podobnie jak na złocie. I na złocie bardzo dużo osób przejechało się na superbotach, które same zagrywają i w ogóle super fajne. Podejrzewam, że ten tutaj y, trader, y, nie to mi tylko ten, Xao, Xao Gaines, czy jakoś tak, też na takim bocie gra. Byłem tego po części świadomy, ale miałem taką trochę nadzieję, że ten, ta osoba pilnuje tego, bo tam mniej więcej zagrywki, że założy stop lossa. No ten gracz tam na swoim Telegramie, bo gdzieś tutaj jest Telegram, można sobie wejść do niego, poczytać. Uruchomił ponownie swoje konto. Tutaj możemy sobie zobaczyć i teraz pa- patrzymy, że może mieć stop loss. No i jakie mamy tutaj poczynania, profit loss, jakieś tam procenty.
jaki tam współczynnik jest i tak dalej, sobie popatrzeć. Fajnie, nie fajnie. Można, że tak powiem, rozpocząć od nowa z drogę. Ja jeszcze na, na ten temat mam wątpliwości, nie wiem co dalej. Jeśli chodzi o konta do subskrybowania, skontaktował się ze mną jeden ze, ze znajomych tam gdzieś na Facebooku. Zaproponował mi jakiegoś swojego tradera, osobę, którą zna prywatnie. Tak samo było z tym. Tutaj jest z Tomim, ja daję mu jeszcze czas. Miałem nadzieję, że rynek się odwróci i tutaj nie wyzeruje całkowicie konta. No i w międzyczasie też sobie wróciłem do tradingu, do obserwacji na razie, jeszcze nie gram, testuję sobie, tutaj szukałem MetaTrader cztery, znalazłem sobie taki stary oscylator, który używałem kilka lat temu i mam to gdzieś tam na swoim kanale, serię takim o Forexie. No i tu jest taki, może nie tyle co bot, na podstawie którego ja sobie podejmowałem jakieś decyzje, to jest konto demo, więc jak najbardziej tutaj do testów się nadaje. I tutaj y, chciałem pokazać jedną rzecz. Y, jak tutaj sobie ustawiamy różne, y, powiedzmy, strefy czasowe na H jeden, to gdzieś tutaj mi się pokazał, powiedzmy, taki y, jakiś pattern i tutaj zająłem jakieś pozycje. Wszystko fajnie, ale rynek poje-, pojechał dużo w dół. No ta pozycja już trzymam chyba, nie wiem, drugi albo trzeci tydzień. Tutaj na minusie było już ponad po trzy tysiące prawie, że, że tak powiem, tu konto jest demo. Ale jak wejdę w historię rachunku, nie wiem, czy to będzie pokazane, yy, miałem tutaj kilka pozycji, yy, dużo wcześniej, które de facto do scalpingu takiego na przykład na M pięć okazywały się w miarę skuteczne. Na tym dużym interwale, no to fajnie byłoby na przykład wejść na D jeden, czyli patrząc tutaj, o, jak się rysuje na D jeden, no to były te duże wahnięcia, ale na D jeden dosyć y, ciekawa rzecz. Na H cztery oczywiście też jakieś się pojawiają. Te M piętnaście, M trzydzieści, no wstecz zawsze jest pięknie, ale patrząc na żywo, bo potrafi się takie rzecz tutaj dziać, że w momencie, kiedy tutaj ten, powiedzmy, rynek rośnie i ten punkt X, on tutaj idzie, idzie do góry, idzie do góry, w pewnym momencie dobra, już się zatrzymał, rynek zaczyna odjeżdżać i okej, teraz jest fajnie, ale ty na przykład patrząc na ten y, materiał, y, decydujesz się tutaj, powiedzmy, o, że będziesz szło w dół i patrz, będąc w tym momencie podejmujesz trade, wybija ci stop, stop lossa, załóżmy, którego sobie ustalasz patrząc na to, powiedzmy, wsteczną, tu wchodzisz w rynek, tu gdzieś dostajesz stop lossa, stop loss wybity i rynek raptem tutaj może na chwilę był lekko na profit i później dalej jechał, więc tu tak trzeba lekko z przymrużeniem oka, ale jak się szuka okazji, ktoś lubi scalping, to takie narzędzie może być nawet przydatne. Jak chciałbyś ten materiał, ten plik do M T cztery sobie pobrać, to tam na poprzednim wideo Gdzieś tam z przeszłości jest, może je tutaj zalinkuję, gdzieś tam u góry się teraz może pojawi. I jak lubisz takie, że tak powiem, do obserwacji, popatrzeć sobie przez tydzień, dwa, jak to pracuje, zapisać sobie powiedzmy na kartce albo na koncie demo, tak jak ja, po prostu robimy sobie operację na sucho i testujemy, czy to w ogóle ma sens. Powiedzmy, czy na M pięć gramy, czy M piętnaście. Kiedyś robiłem tak, że otwierałem sobie cztery okna, w jednym było M pięć, M piętnaście, trzydzieści, H jeden i czekałem oczywiście dosyć długo na odpowiedni moment, albo sobie grałem na tych krótkich interwałach, albo patrzałem sobie na H jeden i szukałem i tak dalej. Tutaj chyba jeszcze, jeśli dobrze pamiętam, można sobie zostawić powiadomienie mail, że coś wskoczyło. Bardzo popularnym teraz jest wśród influencerów yy, narzędzia Manara, które jest płatne i tak dalej, a to jest całkowicie darmowe. Kopiujesz sobie to, uruchamiasz, wprowadzasz, no i to działa. Jeśli chodzi o dalsze losy konta, na razie nie będę nic zmieniał, zastanowię się, obserwuję sobie tych traderów, których mi tutaj polecono, którego z nich być może wybiorę, podejmę decyzję w najbliższym czasie i oczywiście nagram na ten temat materiał i podzielę się swoją opinią. Oczywiście, jeśli chcesz sobie inwestować, to jest twoja decyzja, ja tutaj nikogo nie będę prosił, błagał, przekonywał, udowadniał, że niby jest super, bo z tym bywa różnie. Tu patrząc sobie jeszcze na wykres, możesz zwrócić uwagę na coś takiego, taka niebieska linia tutaj jest. W momencie, kiedy te świece wchodzą poniżej bądź powyżej, na chwilę się ten rynek zmienia. To jest, jeśli dobrze pamiętam, M A C D. Na podstawie tego niektórzy tradują, to jest jakaś tam strategia. To można sobie wszystko powiązać, że to się wszystko zgadza, tu jakiś punkt D się pokazał, tu ta świeca przechodzi przez niebieską linię i na przykład tutaj można podejmować decyzję o tradzie. Chcesz więcej? Napisz w komentarzu. Pozdrawiam serdecznie, cześć.